No, ja wam rozkażę. Jak ja za Bogiem pojechał. Pierwszy raz. Odno razu na Ganoch. Podumał pojedę zobaczyć, gdzie ojciec rodził się, gdzie dziad rodził się. A koleś. A koleś. 5 lat temu nazaz. Ja Żonko jedu, jedu do mojego. a gdzie my jedziemy? Nikogo nie znają. Dawaj, pozwonim. do Hania Beneckiego, pozwonili. Heniu, gdzie twoja ciotka żyje? Mania. Jak zwedca. Każe Mania szeka lida. В сельце, не в сельце, в Добре, заїхали в Сегневіч, питаємо, живе тут така, живе тут, в цій гулочці. Заходимо, хатка малая, як входиш, треба голову схилити, квитки ростуть повно. Цілий город квитик, є такі. Ніка жінщина-бабушка виходить, подивилися. Подівся, бачу, ну точно Йожа Бенецька сестра. Питаю, питаю, ви мене ще коліда я, а ви хто? А ви хто? А ми з Польщі приїхали. О, як з Польщі приїхав, з Бялкова, то родня вже. І давай. Прийшла дочка Галіна, пішов син Яник. І знаєте, як угощають? гарилка, сало, сало і давай. Пошлі. Завела в кощо, пошли в кущо, точно як дід розказував, дві вежі стоять біле, огорожене все було. Ну і розказувала, як криже стояли при Польщі жив чотири крижи по рогах, а як большевики прийшли, розрізали, зрізали на вози, хотіли поробічі. То покрали эти крижі, поробили для себе маленькі, стоять по хатах і сам бачив. rozkazywała, jak swoimi rękami klali, jak to kościoła zabrali wcześniej magazyn, zboż drziała, te kochodźniki. I jak poszedł, się, a świętują wszystko, tak jak u nas wcześniej było. Wsio to Jana świętują, nie robią, i kszonka, że kob, robili. A piotra i Pawła to, że kob, robili, świętują. Sieli pierwszy raz. Jak zaspawali baby na holosy, znaje Organów nie ma, odchoruje. No a poszły. poszli i tak chodzi, A potem nieka przyjechała zakonnica z poznania, nieka polka i zaprzyjaździła. Kazała, kot mięsz spowali. teraz spowalają po białorusku. A te starej, polaki, którzy ostali, o jak ciotka mania, każe, ja już nie pójdę, ja po białoruski nie буду spowalacie, to nie nasza mowa. A gdzie byli jeszcze? No, podróżani zaczynali, pojechali w Zalesie, a wy już zawyli, kto w Zalesie żył. Goga żył w Zalesie, Lewczuk żyli w Zalesie, a wtedy już z strony Rakowiczy, Mania Stypukowa, Korgany żyli. Jedziemy drogą, myślę, pojedu, zobaczę, do mama żyła, utrani. Nie buba. Nie, nie, dzień człowiek Pytają, dobry dzień. I to jak dojadą w utrany? No, znają. A wszyscy pytają, na co wam? na co wam? No, z Polski przyjechał, chciał zobaczyć, że macie rodzinę. To ja żyję w Utranach. Ja podziwiam się. Nikt nie jest pijany, już Pytają, no to wy, na pewno, choroch. Dokładnie, ja choroch. No i pojechali w te utrany. Zarosło wszystko. Nie idę przejechać. Воно чотири душі всього стало. Поїхали в другу сторону. Я шелду, як раніше йшла за регачами, то зараз пущили з цієї сторони від Панасович. Проїхали я ще уду з лівої сторони, де хазяїна хата, не хазяїна, е, у, дама, у дама стояла хата. Алагаєва вже нема. Nowa była, zabrali, rozebrali, nie dopermyśli. Z prawej strony Holobianczy, na hata stojała, to, że nie ma. Tam dalej Pancysiowa stała. Poszli, to że nie da... Do... Pięć, cztery dusze tam nie dożyły. W Niki, odjęta, odzięta, młodejka, że... No i tam rozkazywał, i rozkazywał, jeszcze pisał pisma do Jozia Felowego. Tam książkę pisał słucho razu. Panie doktorze, przepraszam, że przerywam. Janina Wilka się uśmiecha, porozumie wszystko. Ja też, no radio musi, no bo przecież są i Bogowieńczycy e, Rumun z Rumunii i e, z Ukrainy, ale jest wielu, którzy nie rozumieją za bardzo. Czy mógłby pan, panie doktorze, trochę powiedzieć po polsku, dobrze? Bo już Jan Wilka, który robi zdjęcia, no nie bardzo, a my tutaj z Jasią to. Jako Radio Zachód sobie dajemy radę. Ale parę słów tak. To po lepiej zaśpiewa. <noise> no, no zaśpiewa. Rzeczywiście z dzieciństwa pamiętamy wszyscy, jak nam opowiadali rodzice, kto skąd pochodził i tak dalej. I ponieważ bardzo lubiłem chodzić na tak zwane wieczorki z dziadkiem, to się chodziło, to się chodziło się słuchało to od małego. A potem, jak już, paconombe, pod rozką, to, że pamiętaje. Także zajechaliśmy do Zalesia, tam gdzie Tadziu Lewczuk się urodził, gdzie pan Kuga się urodził, rodzina, że mama Genia się urodziła. Muszę powiedzieć, bardzo ładne wioski. Niektóre są bardzo ładnie zadbane wioski, bardzo ładnie położone. Są, są takie zapuszczone, tam gdzie się moja mama rodziła, w utranach. Jest może tylko cztery domy zamieszkałe, to wszystko zarasta stoi. Dom mojej mamy przejął syn mojej kuzynki i używa jako dacze, przeniósł tam gdzieś bliżej Berezy Kartuskiej. W Rychaczach, gdzie Radkowicze się urodzili, gdzie pan Guga się urodził, nie, pan Grycuk się urodził. To już się przejeżdża przez Jasił z tej strony, od strony Rakowicz-Panasowicz. Te domy, które tu były, z lewej strony pana Palahaja, jak to my mówimy. Adama i z prawej strony Holubianki też już nie ma tych domów. To były nowe domy, więc rozebrane zostały przeniesione. Jest parę rodzin. Młody człowiek, który swego czasu wymieniał, uzupełniał do książki pana Józefa Radkiewicza, który napisał o rychaczach, o Radkiewiczach. Przesyłał mu materiały, wspominał, opowiadał o tym. No więc y, taka mentalność jest troszeczkę identyfikacja białoruska i zaczął sobie opowiadać, że, że my Białorusini powinniśmy się trzymać razem i tak dalej i tak dalej. No Musiałem go skorygować. Mówię, że my nie Białorusi. My poleszuki Białorusi, w Białorusach druga trochę mowa, są się trochę kultura. A... Zastanowił się, zastanowił się po czym pomyślał i rzeczywiście się wycofał z tej całej rozmowy, no, ale zaprosił mówi gdzieś tam. Rodzice wyjechali swego czasu na Łotwę wrócił. Jedyny, który modernizuje, renowację, przeprowadzi swego domu w tych Rehaczach. A reszta niestety wymiera. Natomiast. No, Wiele spotyka się nazwisk, które w Białkowie są. Na przykład moje kuzynki, które zostały ze strony mamy. Jedna się nazywa notabene Niparko. Druga wyszła za mąż, za Budnikowicza. Także te same nazwiska, które w Białkowie są też i tam. Siedzimy w kościele. Ciekawa tradycja, mianowicie tace się zbiera dla księdza, ale się zbiera również na benzynę księdzu. Również się zbiera na prezenty, na urodziny, na imieniny. No i widzę, że jakaś tam jedna z niewiast zapisuje nazwiska. I tak patrzę, zerknąłem przez ramię, patrzę i że ryżków zapisuje i takie różne, no. Tak zaczepiłem tam gdzieś skąd jakiś tam, no to chciałem pociągnąć za język może gdzieś tam jakieś starsze osoby, są so, nie, mówię tam, że w Tomsidzidowie, gdzie dziadek się urodził, gdzie ciotka Wiksja Paraszyna się urodziła też, no to najstarszy, jeżeli ma 76 lat, no to nie ma kogo pytać, zapewne ja wiem więcej. Ale z kolei przez przypadek, przez przypadek, będąc w świechliwicza, chciałem zobaczyć dom dziadka. I gdzieś tam w jakąś uliczkę wjechałem, pytam o właśnie dom dziadka, ale oczywiście na No, chciałem zobaczyć ci, a to zaraz za język ciągnął i tak dalej. I się okazuje. A to mówi to ja dla waszego ojca Trajorodna. I tam oczywiście koligacje rodzinne jakieś tam pięć generacji wstecz. Pamiętają niektórzy rzeczywiście. Taka ciekawa sytuacja. Czy, czy z przeciwnej strony zaraz, bo tu jak ktoś przyjeżdża z zachodu, to zaraz idą opowiadają. I w każdym bądź razie z naszego Petelewa nie zostało nic. Została tylko jedna alejka, która wyprowadzała tutaj między dwoma krzyżami od Banadiuka. Do tego Nowego Krzyża i dalej na Marewil i zostały tylko grusze z ogrodu tej Hanki Petylówki, która parę lat temu zmarła, nie zostało nic. Stojąc na działce mojego dziadka, to widziałem w stronę południowej, jedynie okolice, gdzie podjabły, gdzie stały domy, których już też nie ma. Kuźmiczów, Sawków Natomiast ten cały brud, który wcześniej trzeba było pokonywać nad płatką. Konie jeździły wodą do Marewil, został zasypany, została zrobiona grobla i się jedzie. W tej chwili już suchą stopą można przejść samochodem dojechać. Ci panowie, którzy wcześniej, jak to pany znaczy by mówią, <coughs> było dwóch tam w Siechniewiczach: Marewil, neuhoff i i Neuhoff, mieli te majątki podzielone. Z ten dworek, no i Hofleja został przez bolszewików zniszczony, oczywiście. Stary gospodarz zamordowany, natomiast synowie jego, Hugo i Edward, wywieźli na Syberię, a żona Edwarda, nauczycielka, nauczycielka w szkole w Siechniewiczach, która tu wielu, wielu z naszych rodziców uczyła, wróciła w Krakowskie, bo pochodziła z Krakowskiego, natomiast z jego parku, z jego, jego stawu no to został śmietnik jedynie jak to znacie z czasów komunistycznych, jak teraz gospodarka była. Że Także tak to w tej ja chwili wygląda. Ale ja się poprawię. Dobrze. No, Żeby mi to było przed ostatni raz. Są, w każdym bądź razie, jak się wjeżdżało, na no to po lesie się poszło na te wioski, to muszę powiedzieć, czułem się jak w domu rzeczywiście. Gdziekolwiek człowiek się nie zatrzymał, zaczepił, to zawsze znajdowało się jakiś ludzi, którzy tu byli w Białkowie się okazuje. Na przykład. Zatrzymałem się, zatrzymałem się w Podościu. Ciotka Czesia się ułożyła w Podościu. No i pierwszego przechodnia zapytałem, czy żyją tu makuchy. Oczywiście, że żyją. No tu żywe. Poszliśmy do domu, jak powiedzieliśmy kto i zać, od razu, że przyjęcie jest i tak dalej. Pokazali, gdzie Misza Makucha hatę zbudował. Oglądamy tą chatę, fotografujemy. Wychodzi sąsiadka. Się okazuje. No, usposobienia bardziej takiego nastawienia komunistycznego. No i taka ciekawostka zaczęła opowiadać, opowiadać, i mówi u nas byli dwa Amerykancy, jeden Makucha i drugi mój No No, rozkazuje Makucha był durny, pokinął to się plurnie po stroju, chatu po stroju, pojechał w Polsce, nieko ojczyzny jemu schodziło z i pokinił to w Nie rozumiała po prostu jaka jest więź, nasza z rodziną z Polską, jakie jest wychowanie w rodzinie. Katolicki patriotyzm, ale e, czy też na przykład zatrzymaliśmy się w, w Uchlanach? Wiadomo kto z Uchlan pochodzi, Mucielin, to w piki, tak? Za pytają, a jaki to w piki tut? tu? Same to same je tu w Piki później, późniki. Same je w Piki później. A kto tu najstarejszy? A jedna baba 85 lat. Poszliśmy do niej. Chatka. Trzeba się porządnie schylić, żeby wejść. Pytamy, czy pamięta, czy pamięta naszą tutaj uchlankę Heleta. Zdjęcia pokazujemy. Podziwiła, skarże, Znaję te dwa roki, to mu na razie za Nie pamiętają tak. nic. Także tak, nie powiedziała nam żadnych szczegółów. No to zaprowadzili nas do następnej. Mówi, tam na pewno wam powie. Pamięta, zna i w ogóle i tak dalej. No... Także, że tam niewiele starsza ode mnie, ale mówi, ja była u was w Białkowie, znaju, to stacha tofpika, każe, ja syn na księdza ja podziwił, sobie taki stacho Stachoradkiewicz. a da, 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 Stachoradkiewicz. to mój dwojorodny, <noise> ale zaraz wyciągnęła, miała jakieś swoje, jeszcze stare popareczki, mówi, mi niepotrzebne i oddała, i rzeczywiście przywieźliśmy tutaj, przywieźliśmy się. O tyle dobre, że nasze popereczki białkowskie, to wiecie jakie kobiety, takie to. A tam była taka popareczka, także się przyda na mężone. Poszliśmy też, chcieliśmy zobaczyć, gdzie moja prababcia pochodzi. Powchowicz. Zaszliśmy do Nowosiołek, bo to zaraz po przeciwnej stronie hotelu. Dzień dobry, dobry dzień. Żywot czy tu, tak jak tak jak w Buklanach. Tu się Powchowiczy i Poźniaki. Dawaj dochodzić, który to tam. Ciężko było dojść. Nie przywiązują wagi takież tam młodzież do związku z Polską. Ale ciekawostka, poszliśmy zobaczyć na groby, na moglicy W sielcu. Szukamy tych naszej rodziny. Stoi jakaś kobieta. Dobry dzień. gdzie de pochoronili, pochronili nie nasza naszego naszego dziadka, naszego dziadka chwelora, chorocha. Mówi, nie, nie mówi, że nie. Mówi, że nie wie, ale od razu, a kto wy? A czemu pytaje to? Powiedzieliśmy, przedstawiliśmy się, że z Polski. Oj, to mówi, ja u was cztery razy była. Moja macie, to Nikolaja, hajajna sestra i dawaj opowiadać wszystko. Więc rzeczywiście opowiedziała spore kawał historii, dziękowała Bogu, że w tym dniu przyszła akurat na cmentarz, że nas spotkała. Więc jakieś takie związki emocjonalne tutaj z nami, którzy tu przyjechali, wszyscy też są bardzo duże, zwłaszcza wśród tych starszych osób. Ale tak jak mówię, jedyną rzeczą, która mnie zaskoczyła negatywnie w zasadzie, to jest to, że w kościele zabraniali, zabronili śpiewać po polsku. Zabronili śpiewać po polsku. I to proboszcz, który jest z pochodzenia białorusinemu i po polsku ładnie. I to wikary, który też tam gdzieś pochodził z Litwy w Polsce studiował. I zarówno siostra zakonna, która jest z Poznańskiego, uważa, że tamci to nie są Polacy. No, może o ile w stosunku do młodych to jeszcze mogłaby tam ewentualnie mieć rację, bo po polsku nie mówią, ale to starsze pokolenie, które ten kościół budowało i walczyło, ten kościół na początku lat 90., to raczej wyrządziła krzywdę, muszę powiedzieć. Ale reszta, to się muszę powiedzieć, że bardzo mi odpowiadało, się czułem jak w domu, rzeczywiście. Wszędzie można było spotkać brasznie dusze, wszednie przyjmowali do domu, można było porozmawiać o, o historii, jak to było po wojnie. A czy jakieś melodie, nowe melodie polskie przyniósł pan z Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o tradycję, to tradycja jest tutaj bardziej pielęgnowana niż tam. Rozmawialiśmy wielokrotnie i tak dalej. To wygląda, to co w tej chwili oni pielęgnują u siebie. To raczej w stylu disco polo. No z tym, że to można zauważyć, proszę Państwa, także wśród Bukowińczyków, jak przyjeżdżają zespoły z Bukowiny rumuńskiej czy ukraińskiej, to przyjeżdżają tu do Polski uczyć się bukowińskich śpiwanek tradycji bukowińskiej. To samo tam. Po prostu tam w związku z tym, że oni tam są na miejscu i chcą nagle wyrwać się. Myślą, że gdzieś się zagubili w przeszłości, chcą się wyrwać i być nowocześni. Stąd dyskopolowe e, e, te, te e, melodie, a jednocześnie młodzież wolałaby, nie wiem, tutaj te współczesne, często śpiewają niemena. Wolą niemena niż na przykład m, rozpychaj tych obcy koni. Tak jest, tak to prawda, potwierdzam. Jak tak, yy, zdaje się, że jak podrosną troszeczkę tam ci młodzi, to będą przyjeżdżać do Polesia, do Kryniczeńki, do tych małych, małej Kryniczeńki, będą uczyć się tradycji Poleskiej. I to chyba Rzemerywa yy, też to chyba zauważa. Tak jest, potwierdzam, tak to prawda. A coś pan zagra takiego nowego, co pan stamtąd przybył?

Poroszyj gości o mnie, lana żyto żytoście o zelenej żyto zieleni, gości

za sebą, poruszy hości za stobą. Za mnie żyto za sebą, poruszy za stobą. To Koro się i jehości wymeny, Zależeń, jeży, topy, leszy, leży i jehości, duszy. Zeleny, jeży, topy, leszy, koroś i jehości, duszy.

<сь> Їхав козак за Дунай Казав дівчину прощай Ти, коніку, воронінки, скакши до хвала Давилов, Давилов, не ходити Давилов, Давилов, не люби

Jadny obiód to bernosa przed westych.

dziękujemy. to było chyba tak trochę na tego.